Dobra.
5, 4, tak jak na tym. W wiadomościach. 5, 4, 3, 2, 1 i...
Witajcie, moje drogie matsmerficzki! Z życiem zaczynamy, normalnie lecimy po prostu pierwiastki. Powtórzyliśmy już potęgi, teraz lecimy z pierwiastkami. Żwawo, rzeźko, rewelacyjnie, nie będzie nudy, słuchajcie, będzie ciekawie, będzie się działo, będą ciekawe przykłady, będą fajne przykłady i będą różne działania, ale oczywiście skupiamy się przede wszystkim tutaj na pierwiastkach. No więc słuchajcie, bez zbędnych wstępów. To jest odcinek dla wymiataczy, dla hardkorowców, dla tych, co chcą być zajebiści, jeżeli chodzi o pierwiastki.
No bez przesady, to jest ósma klasa.
No dobrze, chcą być dobrzy z pierwiastków, może tak przesadziłem troszkę, poniosło mnie, słuchajcie. Może dlatego, że piąty raz próbuję zacząć ten odcinek i coś nam nie wychodzi, słuchajcie, więc to będą po prostu pierwiastki. A zatem, otóż jeżeli mamy pierwiastek z 48 plus pierwiastek z 27. Pamiętajcie, że pierwiastków się nie dodaje, więc nie mogę, słuchajcie, sobie tutaj dodać i napisać, że to jest pierwiastek na przykład z 75. O nie, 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 to tak nie działa, tak działa to przy mnożeniu i dzieleniu, ale przy dodawaniu i odejmowaniu nie. Za to możemy zrobić zupełnie co innego, a mianowicie możemy sobie rozdzielić dodawanie względem dzielenia, czyli na przykład będę miał pierwiastek i tu mamy 48 przez pierwiastek z 3, czyli ja już pozwolę sobie zapisać to pod jednym pierwiastkiem i będę miał pierwiastek z 48 przez 3. Dodać kolejny mamy tutaj, zobaczcie, 27 przez 3, czyli to będzie pierwiastek z 27 przez 3. No i dalej mamy odjąć i teraz zobaczcie, to z kolei mogę sobie połączyć również w jedno i będę miał 18 razy 2, czyli to jest pierwiastek z 18 razy 2. No i teraz przejdźmy sobie, słuchajcie, to do obliczenia. Otóż mam tak. Pierwiastek z 48 przez 3. 48 przez 3 to jest 16, czyli to jest pierwiastek z 16. Dodać 27 przez 3 to jest 9, czyli to jest pierwiastek z 9 i minus 18 razy 2 to jest 36, czyli pierwiastek z 36, czyli zobaczcie, to jest 4, dodać 3 i minus 6. 4 plus 3 to jest 7, minus 6 to jest 1 i to jest nasz wynik. Zadanko drugie bardzo, bardzo podobne, czyli zobaczcie, tutaj sobie dzielimy 50 przez 2, minus tym razem, zobaczcie, bo jest minusik pomiędzy. Teraz dzielimy sobie 8 przez 2, czyli mam pierwiastek z 8 przez 2 i dalej dodać pierwiastek z 32 przez 4, a to się równa 50 przez 2 to jest oczywiście 25, 8 przez 2 to jest 4, a 32 przez 4 to będzie 8. I to się równa Otóż 25, pierwiastek z 25 to jest 5, minus pierwiastek z 4 to jest 2, a pierwiastek, słuchajcie, z 8 nie ma jako takiego, a natomiast możemy rozbić 8 na 4 razy 2. I teraz jeżeli to sobie spierwiastkujemy, to pierwiastek z 4 to jest 2, no i zostaje nam dwójeczka jeszcze pod pierwiastkiem. No i teraz 5 minus 2 to jest 3, 3 dodać 2 pierwiastki z 2 i taki jest ostatecznie wynik. Dalej mamy pierwiastek z 12, a 12 możemy rozbić na 4 razy 3, prawda? Pierwiastek z 4 to będzie 2 i zostanie nam 3 pod pierwiastkiem. Dodać. No i teraz rozbijmy sobie podobnie jak wcześniej, czyli zobaczcie, 75 podzielić przez 3, no to pewnie będzie 25. Dalej mam plusik, no i mam 27 przez 3, to w sumie już było, no ale dobra. 27 przez 3, no i minus 24, słuchajcie, 24 to jest, co to jest 24? No to jest 6 razy 4, prawda? Czyli to będzie pierwiastek z 4 to jest 2 i zostaje nam pod pierwiastkiem szósteczka. No i teraz zobaczcie, czyli to się równa 2 pierwiastki z 3. Tutaj przepisujemy, nic z tym się nie da zrobić. 75 przez 3, no to jest 25. 27 przez 3, no to jest nic innego jak 9 i minus 2 pierwiastki z 6. Czyli zobaczcie, czyli mam tak, 2 pierwiastki z 3, 2 pierwiastki z 6, no bo z tym się nic nie da zrobić. No i teraz pierwiastek z 25 to jest 5, a z 9 to jest 3, czyli mam 5 plus 3, co daje nam 8. I w takiej postaci, słuchajcie, musicie to zostawić, bo nic z tym się już więcej nie da zrobić.
Ale serca zrobiłeś?
Gdzie?
Niebiesko-zielone.
Ano?
<laughs>
Ano, widzisz, jakieś masz romantiko skojarzenie. Bardzo ładne, to ale niestety nie czerwone, ale tak, no dokładnie. No nawet tak wyglądają. Jak dwie fasolki. No dobra, nie idźmy w tą stronę.
Albo mi się to kojarzy z dziećmi, że takie dziecko zawinięte w koc.
No ale dlatego powiedziałem fasolki. Ja mi się skojarzyło, wiesz, że fasolki, bliźniaki. Dobra, a jeszcze mówisz o serduszkach, tu bliźniaki. Nie idźmy w tą stronę. Dobra, tu sobie rozbijamy, a tu <laughs> będzie trójkąt. <laughs> Bo rozbijamy 98 na 2, następnie 50 na 2, a później 18 na 2, no wiem, nie, to jest nie, dom.
O!
W każdym razie 98 przez 2. Może zapiszmy, słuchajcie, jeszcze tutaj ładnie, to jeszcze tutaj, że to jest 98 przez 2. Następnie na zielono, słuchajcie, plusik, 50 przez 2, czyli pewnie powiecie mi, że to 25, ja się z Wami oczywiście zgodzę. I tutaj mam minusik jeszcze 18 po prostu przez 2. No i teraz słuchajcie, sobie to ładnie policzmy. 98 na 2 to jest 49, prawda? Pierwiastek z 49, każdy wie ile jest. Dodać 50 na 2 to jest oczywiście 25. No i 18 na 2 to jest oczywiście 9, ależ to wyszło jakieś dziwaczne. 9, o, równa się. I teraz tak, pierwiastek z 49 to jest 7, z 25 to jest 5, a z 9 to jest 3. Czyli 7 plus 5 to jest 12, minus 3 to jest 9 i to jest nasz wynik. Dalej mamy przynajmniej jakieś takie mniejsze, zobaczcie, pierwiastek z 20. Oczywiście możecie rozłożyć sobie na czynniki pierwsze, no ale oczywiście jeżeli chcecie, to sobie rozpiszcie. Ja z kolei już chcę uczyć Was też alternatywnego sposobu, taki jak robię tutaj, zobaczcie, czyli tak jak było 8, to mówiłem Wam, że robimy jako 4 razy 2, jak było 12, to zrobiliśmy 4 razy 3, jak było 24, to zrobiliśmy 4 razy 6 i zawsze zauważcie, robię tak, że jedna z tych liczb jest taka, którą da się spierwiastkować, nie? W miarę możliwie jak największa. Tak samo tutaj mam 20, to jest 4 razy 5, prawda? Czwórkę da się spierwiastkować, więc mogę napisać, że to jest 2 pierwiastki z 5. Później mam dodać 3 razy, no i teraz tak, 45 mogę rozbić na 9 razy 5. Dziewiątkę spierwiastkuję i będę miał 3, a 5 zostanie mi pod pierwiastkiem. Później mam minus 2 pierwiastki z 5 i później mam jeszcze plus 125 pod pierwiastkiem, a 125 to jest 25 razy 5. Czyli zobaczcie, jak spierwiastkuję 25, to będę miał 5, czyli mam 5 pierwiastków z 5. No i teraz tak, tu mam, zobaczcie, 2 pierwiastki z 5, a tu mam minus 2 pierwiastki z 5, więc co, no redukuje nam się. Dalej mamy, zobaczcie, 3 razy 3, co daje nam 9 pierwiastków z 5, dodać 5 pierwiastków z 5, czyli 9 jabłuszek i 5 jabłuszek to jest 14 jabłuszek, czyli 14 pierwiastków z 5. Tutaj szósty przykładzik, zobaczcie, też mamy jakieś dzielenie. I teraz zobaczcie, co my mamy. Mamy 32 podzielić na 8 pierwiastek, prawda? No to ja mogę to wrzucić pod jeden pierwiastek i będę miał tak, 32 podzielić na 8 jest ile? No oczywiście 4, prawda? Dodać pierwiastek z 18 podzielić przez pierwiastek z 2.
I minus pierwiastek z 50, a 50 to jest 25 razy 2, czyli 5 pierwiastków z 2. No i teraz słuchajcie, robimy tak. No tutaj rozdzielmy sobie tak samo może jak wcześniej, prawda? Czyli zobaczcie, pierwiastek z 4 przez pierwiastek z 2 to będzie pierwiastek z 2. Później mam pierwiastek z 18 przez pierwiastek z 2, to będzie plus pierwiastek z 9, tak? Bo 18 na 2 to 9. No i tutaj mam jeszcze minus 5 pierwiastków z 2. No i teraz tak, ten zielony pierwiastek z 9 to jest przecież 3, a pozostałe to jest, zobaczcie, pierwiastek z 2 minus 5 pierwiastków z 2, czyli jabłuszko minus 4 jabłuszka, minus 5 jabłuszek, to jest oczywiście minus, to są minus 4 jabłuszka, czyli minus 4 złote, jak wolicie. W każdym razie będzie 3 minus 4 pierwiastki z 2. No i mamy jeszcze siódmy przykładzik, zobaczcie, też ładnie w jednej linii. Pierwiastek z 27 nie ma jako takiego, ale 27 możemy rozłożyć na 9 razy 3, czyli pierwiastek z 9 to jest 3 i trójeczka zostaje nam pod pierwiastkiem. Tu jest razy, tu jest chyba razy, czyli razy. 12 to jest 4 razy 3, czyli to będą dwa pierwiastki z 3, minus pierwiastek, no w sumie to możemy rozbić, no dobra, zróbmy tak. To przepiszmy, a z kolei 48 zróbmy, że to jest 16 razy 3, prawda? A skoro to jest 16 razy 3, to to są 4 pierwiastki z 3 i dodać 75 to jest 25 razy 3, czyli 5 pierwiastków z 3. No i teraz robimy tak. 3 razy 2 to jest 6. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest 3, czyli mam 6 razy 3, czyli 18. Teraz mamy pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest znowu 3 i razy 4 to jest 12, czyli będzie, zobaczcie, minus 12. A następnie mam, aha, tu następnie mam plus 5 pierwiastków z 3. 18 minus 12 to jest 6, 6 plus 5 pierwiastków z 3. No więc piękny wynik. Teraz zróbmy sobie, słuchajcie, podobnie jak wcześniej, czyli rozdzielmy sobie na 72 przez 2. To będzie pierwiastek z 36, prawda? Bo 72 na 2 to 36. Teraz mam 18 na 2, czyli to będzie pierwiastek z 9, 18 na 2. No i tutaj jeszcze mamy 1, czyli minus 8 na 2 to jest 4, czyli minus pierwiastek z 4, tak? No i na końcu jeszcze dodać pierwiastek z 50, a 50 to jest 25 razy 2, czyli dodać 5 pierwiastków z 2. No i to się równa. Pierwiastek z 36 to jest 6, z 9 to jest 3, z 4 to jest 2, a tu mam 5 pierwiastków z 2, czyli to się równa 6 dodać 3 to 9, 9 minus 2 to jest 7, 7 dodać 5 pierwiastków z 2. No i mamy jeszcze jeden przykładzik. Zobaczcie, pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 24. Może ja to rozpiszę w ten sposób, że to jest 6, pierwiastek z 6 razy, a 24 zamienimy na 4 razy 6, prawda? Czyli 2 pierwiastki z 6, no bo czwórkę da się spierwiastkować. Minus pierwiastek z 12 rozbijmy sobie na 4 razy 3, czyli 2 pierwiastki z 3 i dodać, zobaczcie, pierwiastek z 75 przez pierwiastek z 3, to jest po prostu pierwiastek z 25, bo 75 przez 3 to jest po prostu 25. No i teraz tak, pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 6 to jest po prostu 6, razy 2 to będzie 12, minus 2 pierwiastki z 3 i dodać pierwiastek z 25, czyli 5, a to się równa 5 plus 12 to jest 17 i minus 2 pierwiastki z 3. To jest, słuchajcie, już cała odpowiedź do tego przykładu. Zobaczcie, no różne tutaj pierwiastki nam się przytrafiały. No jedyne, czego brakuje, to chyba pierwiastka trzeciego stopnia, mi troszeczkę tutaj zabrakło. No ale myślę, że może to będzie jednak kolejny jeszcze filmik, gdzie będzie pierwiastek trzeciego stopnia. No i oczywiście pokazuję Wam, zobaczcie, 10. przykład i 10. przykład jest dla Was do samodzielnego rozwiązania. Jeżeli dotrwaliście, słuchajcie, aż do tego momentu filmiku, to skomentujcie, zostawcie komentarz, napiszcie w komentarzu klakier. Dlaczego klakier? Oczywiście wiadomo, każdy wie, kto to jest klakier. Klakier to jest kot Gargamela, więc cóż mogę więcej powiedzieć. Jak dotrwaliście, zostawcie komentarz i oczywiście jeszcze napiszcie wynik poniższego przykładu. No i zapraszam Was na pierwiastki trzeciego stopnia.